Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku z Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm trzy. Dzisiaj gramy sobie Sasuke, wiecie co, wybiorę sobie z tym Fireball Jutsu, bo wiem, jakiego Chidori wygląda, tam nawet nie chce mi się tyle razy co to widziałem, to wy też zresztą. E, tak, będziemy walczyć z Kibą, <laughs> jejku Chryste, znowu z Kibą. Ostatnio to była porażka praktycznie, prawie porażka, jak z Naruciakiem walczyliśmy. Co jest? Patrzcie, aż mi się zawiesiło coś, długo ładowało. Okej, Kakashi z Sasuke będzie znowu walczył, chyba też z młodym nawet. Tak, z młodym. Trzeci Hokage z Hinatą i Naruto z Garą w ostatniej walce. Okej, no dobra. Teraz jeszcze tylko mapka. Lightning Desert. Yy, tak. Hinata i ten Batman jest u nas supportem, a Kankuro i ten, ten jest supportem u Kiby.
戦闘開始。
O. Co jest, kurczę, dawaj. Okej, dobra. Katonem dostał troszeczkę. Patrzcie, no. <laughs> Nieźle. To był chyba chwyt Kiby. Aj! Jak mi te drewna lecą, strasznie. O, i jeden za drugim, nie mogę nic zrobić. Garda też nie działa. Zajebiście, no, zajebiście. Nie w tą stronę, kurczę, sas. Ja pierdzielę, co się dzieje? Co jest taka nędza, kurwa mać. Dobra, ciśnij go, ciśnij go w końcu, bo zobacz, ile nam już skroił tego życia. Okej, ładuj czakrę. Spróbujemy zrobić ultimate'a. Tak. No nie, kurde. Dobra, to chociaż... Tak, chociaż nic nie wyszło. Nie mam już drewien. Fucking shit, co się dzieje, kurde. Patrzcie, no. Jakie on ma długie kombo, masakryczne. Dobra, notki mi zostały jeszcze. <laughs> Okej, zrobię uwolnienie. O i ekstra, jeszcze wpadłem w tą tą.
Chidori, te mroczne Chidori. Kurczę, fajnie to wyglądało. To no praktycznie jak Ultimate. <laughs> A to było zwykłe oczywiście. Nie przebiłem się, nie tym razem. Dobra. Patrzcie. Okej. Nie wiem, co jest, czy te postacie są jakieś słabsze naprawdę. Czy ja naprawdę nie wiem. Nie no, kurczę, dziwnie się gra. Albo ja już mam dosyć tej gry, naprawdę. O, szczerze uwierzcie mi, już mam jej tak dosyć. Tyle odcinków, co nawaliłem, to chyba nikt tyle nie nagrał z Naruciaka. Oprócz story mode'a to będzie gdzieś, kurczę, razem z, ze setka odcinków, jak nie lepiej. No a jeszcze był przecież tryb bonusowy, tam takie misje poboczne, też go nie skończyłem i raczej już do niego nie wrócę, bo już nie mam siły na tą grę. Ojejku, jeszcze z Sasuke będziemy walczyć z klonem. Ta sama postać chyba nawet. No, młody, tylko tam strój się zmienił. No i kurczę, supporta już patrzyłem, myślałem, że ma tych samych supportów. Jednego ma tego samego, ale Naruto jest drugim supportem. O kurczę, dobra. Okej, wiecie co, ciśniemy. Czekaj, którym ja jestem? <laughs> Tym niebieskim. Fuck, zatruł mnie. Aha, słuchajcie, Hinata nie ma tego przecież. Ta młoda Hinata nie ma tej, tej, tej obrony takiej. To całkiem inny atak. Nawet nie skapnąłem się. No, fajnie. Okej, no dobra, tutaj już trochę lepiej to poszło. Zrobię, zobaczymy jeszcze ultimate'a, może musi, mi się uda wykonać. Tak, udało się. Fajnie wyglądał. A nie, czekajcie, jeszcze zrobimy tak. Muszę... Muszę skroić mu życie. O jest, dobra. Teraz już na ultimate jest. No ona ma te uderzenia tymi, tymi kurczę swoimi palcami w te punkty czakry chyba, czy jakoś tak. No nie, no kurczę, co za frajer. A przynajmniej wiemy, jak jest jego chwyt. <laughs> Bo zrobił no, na mnie. No nie! Ten się jeszcze spieprzył. Ale trzeba przyznać, że ma jedno z fajniejszych, kurczę, tych ultimate'ów. O nie, <laughs> o nie, uciekaj.
Okej, kończymy, kończymy. Ja nie mogę, no nie wiem, albo te postacie naprawdę trochę ciężej się nimi gra, albo kurczę... Nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, jeszcze jedna walka została, ja kończę na dzisiaj, bo już nagrywam któryś tam pod rząd odcinek. Muszę odpocząć trochę. Eee, z kim? Z trzecim Hokage, no zajebiście. Też możą, mogą być jaja, ale jak to przegram, nawet nie będę tego, wiecie co, wycinał. Przegram to przegram. A coś zdaje mi się, że tak będzie. No mam nadzieję, że nie, ale zobaczymy. Itachi i Rock Lee jest u niego supportem. <clears throat> Chciałem zrobić tilt attack, ale czekajcie. Ale tilt attack jest słaby. Jakieś kopnięcie, kurczę, czy coś takiego. Skąd on... Aha, przecież zapomniałem, że on ma Suitona, ma te błoto. Czy tam, nie wiem, to jest chyba Doton, tak? To błoto to jest, pochodzi z tego, z Doton chyba, tak? Tak mi się zdaje, styl ziemi, czy jakoś tak. Na pewno styl ziemi to jest. O, ekstra. Dziadzia mi spieprzył. No ale nie jest na razie źle, wiecie co, myślałem, że gorzej będzie. No nie, znowu włączył. No właśnie trzeci Hokage może włączać kiedy chce. <laughs> Walka na drewienka. Co jest? Kurczę. Uciekaj, uciekaj, ładuj tą czakrę. Hinata niech tam chroni. Okej, oberwała za mnie. A, dobrze. Patrzcie, no kurczę, jak mi kontruje wszystkie te... Wszystkie ataki. Albo w ogóle blokuje. Oj, chyba nie trafię. Za to on tak.
No nie. Okej, dostał, kurczę, zwykłym katonem. No i mamy zwycięzcę, ale koniec. Ja już sobie muszę odpocząć. <laughs> Uwierzcie mi, już mi się nie chce. A, już mi się nie chce. Ale jeszcze tych parę postaci zrobię. Oczywiście w następnym odcinku będzie Sakura. Stąd to będą pewnie cyrki, naprawdę. Aż się boję do, do tamtych odcinków następnych e, przykładać. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. No, trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.